Drodzy kochani winopijcy, dzisiejszy odcinek będzie o czymś bardzo kontrowersyjnym, a mianowicie o osadzie w winie.
Oglądajcie do samego dna.
A wiemy, że Iza jest mistrzynią, ekspertem od osadu.
Okej. Myślałam, że od dna.
Iza, skąd pomysł na ten odcinek? Opowiadaj.
O, dziękuję Ci za to pytanie, Tomku.
Dobra. No.
No więc pomysł na odcinek przyszedł, bo pracownicy restauracji zapytali mnie, pani Izo, co my mamy zrobić, bo ostatnio goście weganie.
Weganie, to jest bardzo ważne, weganie.
Weganie, co jest ważne w tej historii, dokładnie.
Mhm. Nie zapytali o to, czy przypadkiem wino nie jest wegańskie, tylko
Tylko odrzucili wino fantastycznego Chateau Musar z dwa tysiące dwunastego roku, dziewięcioletnie fantastyczne wino w świetnym stanie, e, ponieważ był tam osad, taki czerwony osad na dnie i oni stwierdzili, że coś z tym winem jest nie tak, więc oni nie będą ryzykować i nie będą tego pić.
to jest fantastyczne wino, naprawdę. Mhm.
Tomek, czy ty też masz takie sytuacje w swojej restauracji?
Mam cały czas, ciągle, codziennie, wszędzie, yy, również ze znajomymi, zawsze osad jest tematem, w rodzinie tak samo.
W Ale Wino? Mhm, mhm,
Pijemy sobie wino, nalewamy zazwyczaj z butelki, tego na początku nie widać, w kieliszku jak wypijamy kieliszek, to często coś tam zostaje i wtedy jest pytanie, co to jest i jest dyskusja, czy można to wino pić, czy nie można, czy ono jest zepsute, czy ono jest dobre.
mhm, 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 mhm.
Więc Iza, jaka jest odpowiedź? Wino jest?
Pić! Pijalne, pić, dobre, wszystko jest w porządku i właściwie e, to osadu się nie boimy.
Osadu się nie boimy.
Tak naprawdę, Tomek, to w tanich szczochach jest e, czyściutko i nie ma żadnego osadu, a im dokładnie...
Os, osad, tak. Osad nie jest nam straszny, tak.
Nie, chodzi o to, że w, w tanich szczochach nie ma osadu, a im lepsze wino, tym większa szansa na to, że ten osad się pojawi, bo jest czymś naturalnym.
No tak, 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 tak.
Trzy rodzaje osadu spotkamy w winach.
Mhm.
Pierwsze to to, co ja piję, dużo tego piję i dlatego tak pięknie wyglądam w moim wieku.
Mhm.
<laughs> To jest zamiast różnych kwasów, zamiast różnych ulepszaczy, pijcie wina z osadem drożdżowym, czyli niefiltrowane wina, w których jest osad drożdżowy.
No właśnie, tak.
To są te takie farfocle, e, które sobie pływają, takie...
Tak. Delikatnie mętne wtedy będzie całe wino.
Tak, tak. Jak, jak wstrząśniecie wino, to wszystko będzie takie lekko mleczne, a jak nie wstrząśniecie, to wino będzie takie dosyć czyste, a na, na dnie będą takie jakby, jakby rozpuścić ym, chleb, nie? To tak, taki...
Tak. Ja nawet zauważyłem, jak ty pijesz takie wino, że ty w ogóle specjalnie tą butelkę mieszasz po to, żeby tak naprawdę ten, to się rozprzestrzeniło, żeby w każdym kieliszku było, było więcej tego osadu, bo on dodaje smaku.
Tak. Tak, tak, bo ja... Tak. Bo albo możecie tego nie wstrząsać i wtedy pierwsze kieliszki są dosyć czyste i później ostatnie dostają cały ten, tak.
Mhm. Są już takie moc, taki, tak, tak.
Um, a ja lubię po prostu czuć ten osad ym, w każdym kieliszku, który, który piję.
Mhm. No tak, bo jak im nie wymieszacie, to ta, ta zawiesina będzie na samym końcu.
Tak, tak. I to jest po prostu, to są po prostu wina, które są niefiltrowane, które, które są specyficzne.
Mm, zatomkowałam się, <laughs> które są specjalnie um, zlewane do butelek razem z osadem. E, tak naprawdę kiedyś szampany, które przecież trzyma się na osadzie tyle czasu, były również mętne.
Mhm.
Um, a to dzisiaj poprzewracało nam się trochę w głowach i to, co jest naturalne, zaczynamy uważać, że jest nienaturalne i w ogóle fuj, bej, i w ogóle pozbądźmy się tego.
No tak. Mhm.
Najlepiej w ogóle wszystko jest, wiesz, um, wygotować, wymrozić, wypolerować.
To jak, słuchaj, jak ze świeżo wyciskanym sokiem z pomarańczy. Ja uwielbiam taki z fusami.
Dokładnie, chciałam na... Tak, bo fusy są pyszne, no.
Najbardziej. Jezu, ale... Jesus Christ, Jezu. Ma ktoś jakąś chustkę? Nic, nic nie widzę. Jezu, Jezu, czy to jest trujące? Oh my God, oh my God. To jest jakiś...
Przepraszam cię.
Czy to jest żrące? Czy moja twarz zniknie?
Jezu, no ale ty mnie petnatem, ja cię <laughs> swoim...
Ty mnie oplułaś, słuchaj, nie pluj na mnie jeszcze.
Przepraszam.
Jeszcze nie jest tak źle.
Ale ja nigdy nie pluję, wiesz? Się podnieciłam tak tym tematem. Dobrze. <laughs> Ale bo, bo ten temat o soku, chciałam nawet powiedzieć, wiesz, że jak, jak, jak francuska firma Orangina wprowadziła Oranginę na, na rynek, to oni musieli o, pokazywać, że, że to jest w porządku, że to jest naturalne i w ogóle pisali wszędzie na etykietach, że osad jest czymś naturalnym.
No. Tak, tak, tak. Pokazywać, żeby... Tak, a w Stanach jak się kupuje sok, to jest cztery różne wersje. I ten no pulp aż do takiego lots of pulp. Ja zawsze biorę ten lots of pulp, bo ja, ja lubię tą zawiść.
Mhm. Dokładnie. Ale wiesz, dla mnie przerażające, przerażające jest to, że należało ludzi informować, że osad jest naturalny.
Że w ogóle jest osad, istnieje, tak.
Że po prostu tak się przyzwyczaili w latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, że w ogóle wszystko jest takie klarowne, czyste.
No ale to zobacz na ilu, y, zobaczcie w ogóle wy, na ilu słoikach, na ilu y, sosach y, macie informacje typu na sosie sojowym, czy gdzieś tak, że osad i wytrącanie się osadu jest naturalnym w ogóle zjawiskiem i żeby się tym nie przejmować.
Mhm. Tak, tak, tak.
Czyli musimy sobie wszyscy tak naprawdę tłumaczyć, że coś, co jest niefiltrowane, jest naturalne, a gdzie...
Mhm. Mhm. I, i dobre.
No właśnie.
I dobre. Im bardziej wino jest naturalne, tym mniej ono jest przetworzone, tym mniej winiarz stara się je właśnie pozbawić pewnych elementów.
Mhm. Czy ma mniej ingerencji, tak? My to nazywamy nisko in, in, interwencyjne albo nis, z niską ingerencją.
Dokładnie. Czyli interwencyjne wina, tak, tak, tak.
Mhm.
Czyli po pierwsze możemy wina butelkować razem z osadem. Osad jest fantastyczny. Osad powoduje, że wino staje się bardziej kremowe, ma więcej ciała, ma więcej nut takich drożdżowych, chlebowych, tostowych, orzechowych. Osad jest po prostu super. O osadzie tak.
Czyli osad lubimy generalnie.
Druga rzecz to jest, w tym, co się wydarzyło w Chateau Musar z dwa tysiące dwunastego roku?
Mhm.
Co to było? Ten czerwony taki osad na dnie butelki. W tym wypadku były to wytrącone taniny.
Mhm. Mhm.
Po prostu po, po, po kilku latach w winie, które nie jest mocno przetworzone, w środowisku wysokokwasowym, taniny, które czujemy w ustach, wytrącają się w postaci właśnie takiego mm, pyłu, piasku na dnie, takiego...
Mhm. No tak, i, to, i dlatego jakby jak, jak ja jakiś tam byłem na szkoleniach, to mnie zawsze uczono, że dlatego trzeba butelki, szczególnie te stare, trzymać w taki sposób i uważać przelewając, żeby sobie nie nalać tego wszystkiego od razu, żeby one były delikatnie pod kątem, tak żeby ten osad, który jest zupełnie naturalną rzeczą, po prostu spływał i był gdzieś tutaj na dnie.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Nalewamy wino i tak naprawdę nie widzimy tego osadu i dopiero na końcu, jak już jakby zlewamy ten ostatni kieliszek, to, to de facto całość.
Mhm.
Dlatego zauważycie też, że w restauracjach bardzo często przy takich winach starszych, które wymagają tego typu operacji, Sommelier, kelner, nie wiem, ktokolwiek wam polewa, nie naleje wam tego ostatniego kieliszka.
Tak, tak, tak,
Zostawi jakby na dnie, mimo tego, że chcielibyście może się tego napić, ale to specjalnie robi, dlatego że zachowuje te drobinki jeszcze, bo one nie dodają smaku, tak?
tak. Mhm.
One nie, nie ma w nich nic złego, ale one nie dodają żadnej wartości tak naprawdę.
Nie, nie, one też mogą też być niezbyt przyjemne, po prostu masz nagle w ustach taki, taki, taki muł, bym powiedziała.
No, tak, bo taki piasek taki, tak. No właśnie, no.
To jest taki muł w ustach trochę.
No.
W przypadku, kiedy mówimy właśnie o wytrąconych taninach, czyli o takim właśnie mule piasku, piasku w winie.
Mhm.
Nawet ja ostatnio też jak nalewałam jednej parze, to powiedziałam, że nie naleję im do końca, bo, bo, bo nalewałam wino z dużym osadem właśnie.
Bo to, to widzę, że tak. Nie wiem, czy widzieliście, ale czasem jest tak, że w ogóle się pod, najpierw się pod świeczką sprawdza jakby tak, czy ewentualnie nie ma tego osadu, żeby wiedzieć jakby e, i poczekać chwilę, aż on sobie spokojnie spłynie na dno butelki przed nalaniem.
Tak, tak. Mhm. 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 I teraz trzeci rodzaj osadu to są sole kwasu winowego, wodorowinian potasu.
Wodorowinian potasu, oczywiście, że tak.
Tak. Więc kwas winowy jest również czymś, co w pewnym momencie może się skrystalizować w winie i stworzyć takie de facto śliczne kryształki, winne kryształki, takie diamenty winne.
Mhm. Kryształki to są, tak. To są takie jak, jak nie wiem, czy, jak, czy bada, ba, bawiliście się kiedyś takimi, y, y, takimi y, zabawkami, które, z których się robi kryształki, że się zlewa jakieś tam rzeczy i potem się czeka i tam się takie kryształki tworzą. W każdym razie to są po prostu kryształki, które się wytrącają i normalnie jakby one wyglądają, tak jak mówisz, jak takie małe diamenciki de facto, nie?
Mhm. Mhm. Tak, małe diamenciki, małe kamyczki.
Takie bardzo delikatne, jak, jak kryształki soli takiej na przykład morskiej, o.
Tak, tak. Tak, ale mogą być nawet większe. Kiedyś mi ktoś pokazał, Jezu, pani Izo, ja znalazłem w winie, tak, taki jak paznokieć, wiesz, naprawdę.
Takiego! Normalnie nie chciał wylecieć po prostu, zablokował całą butelkę.
Ale one mogą być mniejsze lub większe. One będą e, przeźroczyste w winie, w winie białym, będą czerwone oczywiście w winie czerwonym.
Mhm. Biały. A ja ich w czerwonym jeszcze nie spotkałem, w białym, w białym je najczęściej spotykam.
O, ja spotkałam, tak. Mhm. E, I one są, one są również totalnie nieszkodliwe, natomiast faktycznie nie są smaczne. To ja, ja oczywiście, oczywiste jest, że kiedyś spróbowałam tego.
No tak. I jeszcze jak ktoś, jak ktoś patrzy, to one trochę mogą wyglądać jak taki mały kawałek czy plastiku, czegoś takiego przezroczystego, nie wiadomo do końca, tak, tak, że co to może być.
Tak. Tak, i może to też przeraża ludzi, nie? Że, że co to jest. Um, I teraz to również świadczy o tym, że winiarz nie dokonał pewnych zabiegów mających na celu totalną stabilizację wina i zapobieżenie, zapobieżenie, jakie słowo, wytrącaniu się tego, tych soli kwasu winowego.
Mhm.
Um, A żeby zapobiec na przykład, to używa się, słuchaj, między innymi gumy arabskiej, albo się robi tak zwane cold stabilization wina, czyli zimną stabilizację, mrożąc wino do minus trzech stopni.
Mm. Okej. Mhm.
Um, Słuchajcie, to wszystko nie jest nam potrzebne, ponieważ nic się naprawdę nie dzieje, że te um, kryształki się wytrącą po jakimś czasie.
Tak. Ale czyli wystarczy ewentualnie spojrzeć na butelkę, bo tak, widać ewentualnie, jeżeli to wino już dłużej y, macie, czy, czy, czy ma swoje lata, to widać, że te kryształki są.
Mhm.
Wtedy dbając o to, nalewamy tak, żeby tych kryształków nie nalewać i jesteśmy w stanie Uniknąć tej całej dyskusji po prostu, tak?
Tak. I już. Tak. Ale nie bójmy się tego, co jest naturalne. To jest dosyć przerażające, że, że wina, które są najtańsze, supermarketowe, po prostu, przepraszam, ale szczochy, to one są najbardziej stabilnymi winami. A wina, które są prawdziwe, które, które są zrobione z miłością, które są zrobione z artyzmem um, i z szacunkiem, o dziękuję ci, tak, tak, to, to w nich właśnie możecie ostatecznie po kilku latach zobaczyć kryształki wina, um, poli, wypoli, wytrącone, wytrącone taniny, albo nawet za młodu po prostu osad drożdżowy.
Mhm. Tak, no i z szacunkiem dla natury też, po prostu dla, dla owoców, dla roślinności.
Ja ostatnio się spotkałam jeszcze z jedną rzeczą, tak ci powiem.
No.
Na Facebooku w mojej wiosce ktoś napisał, skandaliczna rzecz się wydarzyła na naszej łące, słuchaj, i zdjęcie wyczesanej, wyczesanej sierści psa na łące.
Mhm. A, okej.
I że to jest skandaliczne, dlaczego ktoś tego nie pozbierał.
Okej.
I wiesz, i komentarze, nie, akurat nie moja, nie moich psów.
A to twoja sierść pewnie była.
I komentarze, że co, a co, może miał to wyczesać, włożyć jeszcze do plastikowego torebeczka i do, i do plastikowego worka na śmieci.
Presy woreczka i tak, taki... Tak, tak. <laughs>
Słuchajcie, wyczesana sierść psa to jest fantastyczny budulec dla yy, gniazd ptasich.
Super. I w ten sposób przeszliśmy z kryształków do...
Ja... Ale to jest ważne, że zawsze uczymy o różnych rzeczach, prawda?
Nie, no tak. Oczywiście.
Więc naturalność, naturalność, naturalność.
Budulec.
Tak jak my jesteśmy naturalni.
Więc, dobra, podsumowując, nie boimy się kryształków, nie boimy się osadu, nie boimy się mętności w winie. Jeżeli chcecie tego unikać, to są na to sposoby, ażeby ograniczyć nalewanie do, do kieliszka. Natomiast pamiętajcie, następnym razem jak ktoś w rodzinie znajomy się was pyta, co to jest? Co to jest w moim kieliszku? Mówicie, to jest osad, to są, drob-, to są, to są drobinki, które w, nie, w żaden sposób nie przeszkadzają, nie są w jakikolwiek sposób szkodliwe.
Pij, będziesz piękniejszy.
Pij i nie pytaj.
Jeszcze jedna rzecz. Wiesz, że w ogóle wodor, wodorowinian potasu e, jest używany w proszku do pieczenia.
Tak. Nie wiem. Naprawdę?
Tak.
Cudownie.
Jest w ogóle świetnym, e, świetną rzeczą, która e, oczyszcza organizm.
Mm.
Jest używany w różnych środkach do na przykład walki z trądzikiem.
No.
I również jest używany w różnych, e, w domowych sposobach na walkę z infekcjami dróg moczowych. O. Tyle się dzisiaj do...
No to znaczy, to znaczy, że trzeba po prostu go pić i tyle.
Także polecamy. O.
Napiszcie nam swoje opinie, sytuacje, historie związane z osadem w winie. Jesteśmy bardzo ciekawi. Yy, może mieliście też jakieś z restauracji, gdzie nawet zapytaliście sami o to i ciekawi jesteśmy, co wam ktoś powiedział.
Mhm, mhm. Co wam odpowiedzieli? O, zróbcie taki test.
O, zróbcie taki test następnym razem, jak pójdziecie, tylko byle nie w ale wino, dobra?
Tak, tak. Niech cała Polska, tak, cała Polska pyta o osad w winie.
Osad, o, ja mam tutaj osad w moim kieliszku, co to jest, co to jest?
O, co to jest? Czy to jest zepsute? Fu, fu. Dziękujemy wam bardzo.
Dzięki, że z nami byliście.
Dziękujemy patronom.
Tak, patroni super, a ci, którzy jeszcze nie dołączyli jako patroni, zapraszamy na patronite kropka p l łamane przez Ale Wino Show.
Naprawdę. Ale wino show. Trzymajcie się ciepło.
Co środę, siedemnasta, widzimy się tutaj. Pijcie odpowiedzialnie, dziękujemy, że z nami byliście.
Pa!
Pa.
Kochani, koniecznie obejrzyjcie nasz pandemiczny de facto odcinek, w którym opowiadamy o starych winach.
Mhm.